Teraz ktoś zerknął, widzi kask, a materiał opisany jako MRU. Nie, nie, nie mylicie się. To ja po prostu <clears throat> idę sobie w kasku.
Zawsze po lesie trzeba chodzić w kasku.
<laughs> Nie po lesie, tylko myśmy przyjechaliśmy w nowe miejsce. Tu jesteśmy. Co to jest tu?
No, jakby nie będzie zdziwienia, jak powiem, że to bunkier. Panzerwerk.
Nie, ty no nie mów, że bunkier, to jest schron, bo znowu dostaniemy po głowie, Przemek.
A, czekaj, schron bojowy.
Nasza amatorka.
Nie, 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 stop, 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 stop. Ale my, to nie jest tak. Słuchaj, jest hasło, bunkry dla bunkrowców, tak? Strona muzeum w Pniewie to jest bunkry.pl.
Strona naszego Tomka naszego, strona bunkrowcy, nie, bunkrowcy, bunkrowo.pl.
Ci miłośnicy bunkrów to są bunkrowcy, więc... Tak. Bunkrowo.pl.
Tomka pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Więc nie ma schronowo, nie ma schronowców, są bunkrowcy, więc ja uważam, że jak najbardziej prawidłowo.
Ale dostaliśmy po łbie za to, a my idziemy na bunkry. Wy sobie idźcie na schrony, a my idziemy na bunkry.
To znaczy nie, no tam wąskie, to tylko wąskie grono było, tam nie wysyłają wszystkich na schrony.
Nie, no pewnie, oczywiście, że tak żartuję. Dobrze, <clears throat> Przemek, zacznijmy od tego, jeżeli jestem w kasku, to znaczy, że wejdziemy do środka. To już chciałbym na dzień dobry powiedzieć.
Ale to za chwilę dużo tego chodzenia nie będzie.
Nieważne. Zacznijmy. To jest od dupy strony, popularnie zwane.
Ja wolę określenie strony własnej, Panzerwerk 773, bardzo ciekawy.
Wentylacja.
Wentylacja. Nie, nie, nie.
Wentylacja. To już nie jest wentylacja, co to jest?
To jest...
Te dziury to co to są?
No jak widać, że to obie...
Poczekaj, poczekaj. Dobra, nie mów. Ja już wiem.
Ha, ha.
Ja już wiem. To jest rzecz, którą jak przejeżdżaliśmy, jak jechaliśmy na poprzednie obiekty, Przemek zauważył. I to jest na tyle ciekawe, że powiemy na końcu wprowadzenia.
Na końcu. Dobrze.
Wprowadzenia. Jak już powiemy tu.
Wprowadzenia.
Tu mamy dziury, <laughs> tu mamy wentylację, tu mamy wejście i tam mamy płytę z karabinem.
Tak. I jeszcze jedno wejście, bo to są takie to podwójne wejście jest. Przy czym jakby ktoś się zastanawiał, czy jedno jest wejściem, drugie jest wyjściem. Bardzo często jedne drzwi były zamykane i to był taki dodatkowy składzik.
Drzwi.
Drzwi pancerne.
Aleś powiedziałeś.
No co? Drzwi.
Drzwi. Już to takie grube, wielkie.
No drzwi. A czy duże, czy małe, to nadal będą drzwi.
Niesamowite. <laughs> Dobrze, ja widzę, że tu płyta jeszcze jest.
Tak.
Karabin zabrali. <clears throat> Nie ma.
Raczej.
Tu drzwi też zabrali. Jest to obiekt, który nie jest jak gdyby wtopiony w cały system.
Nie jest połączony z systemem podziemnym, jest pojedynczym, jednokondygnacyjnym obiektem.
Jest osobny. Schronem.
Obiektem bojowym.
Przemek. I zacznijmy może od tego, w związku z tym Tu mamy dziurę, mamy otwór, właściwie nie otwór, a wgłębienie. To może oznaczać, że ktoś tu napierdzielał prawdopodobnie z tamtej strony z jakiejś armaty.
Tak, to wszystko na to wskazuje.
No i właśnie. I teraz powiedz, co to są za dziury. Wytłumacz nam.
Znaczy właściwie to ja tylko możemy porozmawiać o tych śladach. To są ślady i to jak sobie obejrzymy tutaj elewację tego obiektu, to mamy po różnych kalibrach. Trochę mniejsze tutaj ślady, no na przykład tam trochę mniejszy, tutaj na tej elewacji popękane, to też nie jest czytelne.
Poczekaj, tutaj to pokażmy. Mhm. Czekaj, bo on jest na tyle ciekawy. Przemuś, poczekaj, poczekaj. On jest na tyle ciekawy, że... Ale kurde, bo...
Co, myślę, że pocisk jest?
<clears throat> Nie, tylko tak zaglądam. Przemek, coś mi tu nie pasuje.
Co ci nie pasuje?
No dobrze, zacznijmy. Mały kaliberek, większy kaliberek.
Albo pocisk wbił się i eksplodował tu, bo my mówimy o obiektach bojowych, ale trzeba mieć na uwadze, że są różne rodzaje amunicji, różne rodzaje pocisków i one powodują różne skutki, tak?
A tu była możliwość potestowania.
Ktoś tak stwierdził i różne efekty. No i jeżeli pocisk jest tak zwany pełnokalibrowy, czyli nie ma materiału wybuchającego, no to to jest stalowy rdzeń o średnicy określonej tam w zależności od kalibru armaty, który pędzi z prędkością powiedzmy około 800 metrów na sekundę i swoją energią i uderza i swoją energią dokonuje uszkodzeń. I teraz w zależności od tego, jaką dysponuje energią, to albo to stanie się tak jak tutaj, że pocisk wbił się, prawdopodobnie wypadł lub został wyciągnięty, albo stanie się tak jak w tym miejscu.
No właśnie. Przebiło się!
Ściana jest przebita na wylot. My postaramy się wejść do tego miejsca drugiej strony i pokazać.
Przebiło!
Ten pocisk wpadł do środka, ten pocisk nie, ale z tego co ja pamiętam, po drugiej stronie jest zbiornik, być może był jeszcze z wodą i ta energia została wyhamowana, wytracona na tym zbiorniku.
Wytłumiło go. Szukam w mojej magicznej torbie latarenki.
O, widać wnętrze obiektu.
O. Widziałeś, jaką teraz latarkę mam?
Widzę, widzę.
Widzisz? Widzisz? To jest sztolniówka. O, zobaczcie. Dzień dobry, bo tam ktoś jest. Nie, nie, żartuję, oczywiście to jest odbicie, ale zobaczcie. Przebił się i to właśnie jest rzecz...
I teraz patrz. My tu w czasie pierwszych odcinków naszych rozmawialiśmy o strzelaniu pancerwerka numer 717. Tam są teorie, które mówiły i materiały wskazujące, że użyto tam kalibru 203 mm. No to tu to jest moim zdaniem ślad po kalibrze bliskim tych 203 mm i pocisk wpadł do środka. Co prawda tam strzelano do kopu, ale to jak ci, którzy oglądają już nasze odcinki i troszeczkę są w temacie, to też wiedzą, że ten obiekt troszeczkę inaczej wyglądał po strzelaniu i kopuła była odsłonięta, te wybuchy odsłoniły kopułę i ja bym stawiał...
A może tutaj był materiał słabszy użyty?
To znaczy tu jest...
Dlatego się przebiło się. No w końcu jest to żelbet, nie?
Ale wiesz co, no... I to są już... To jest ta część, której ja z kolei nie lubię. Opowieści dziwnej treści.
A ja je uwielbiam.
Nie.
Przemek. Farbowanie, maskowanie, farbomaskowanie oryginalne, zielone.
Farbomaskowanie? To zakładam, że jak najbardziej tak.
To jest to, o czym mówiliśmy, że w różnych efektach, w różnych obiektach są różne kolory.
Przypomnę, że pokazujemy jak na razie, przynajmniej z tego co ja pamiętam, tylko zielone. Byśmy musieli pojechać troszkę...
Żółte jeszcze chyba były.
O, nie pamiętam.
Chyba tak.
Dobra.
O, mikrofon popsułem. Znaczy chyba popsułem. Mam nadzieję, że mnie było słychać. No ale nieważne. Chyba był jeszcze żółty.
Okej. No i ciapki były.
I ciapki, tak. <laughs> Fachowe określenia, ciapki były.
Jak nie ma fachowego określenia, to to, którego użyjesz, jest wystarczająco fachowe, jak dla mnie.
I teraz co to oznacza? Wchodzimy do środeczka.
Ja bym to... To możesz zajrzeć. Dobra, co ja ci będę mówił?
No ja wiem, że tutaj najprawdopodobniej... O kurde!
No dobra, czyli jednak dobrze.
O. Tutaj był karabin przed samym wejściem. Tutaj oczywiście była zapadnia, która się podnosiła do góry. To już wielokrotnie wam pokazywaliśmy i tam się zamykały te drzwi. Dodatkowe zabezpieczenie. Suficik metalowy z elementami jeszcze mocującymi, przewody elektryczne, wentylacja.
No może ty to lubisz się przeciskać, to możesz spróbować.
Tutaj?
No jak?
Wiesz co, jak zastosuję teraz twoją opcję, czyli jak można łatwo, to zróbmy to łatwo.
Dobra. Dawno nie wchodziłem do tego obiektu, ale spróbujemy dojść do takiego łatwiejszego wejścia.
O.
Gdzieś tam z drugiej strony.
A to nie tędy?
Nie. Nie, nie, nie. Kurczę. Jest.
<laughs>
Nie, ja wchodziłem zawsze od tyłu. Tam jedną z wież wysadzonych.
Czyli od przodu.
Tak, od tyłu, czyli od przodu. Zapomnij ciociu, woda.
No czekaj, czekaj, daj pokażmy to ludziom, żeby nie było później, że... Ach, gdzieś tam, o kurde, i tu też, a to też zapadnia tutaj powinna być w takim razie. I o dziwo zabudowana ta ściana jest.
Zawsze na bloku wejściowym za tymi drzwiami grubymi były zapadnie.
Przemek? Gruby. A kto tutaj zabudował cegłami?
Zaraz zobaczymy od środka.
Bo tu są cegły.
Ten obiekt był zabezpieczony. W ramach tego zabezpieczenia pozostawiona była nawet ściana w środku. Zaraz, powoli.
Ale dojdziemy do tego miejsca.
Zakładam, że tak.
Zakładam, że tak.
Słuchaj, teraz przyjeżdżasz jednego dnia, masz wejście do bunkra, drugiego dnia przyjeżdżasz, nie masz wejścia do bunkra.
Zobaczymy. Tak, bo go zasypali.
Bo go zasypali, także wiesz, to nie jest...
A dobra, możemy w ogóle już teraz powiedzieć, czas minął, a my mamy prawie że oficjalne informacje. Zabezpieczenie obiektu 598 zostało wykonane w sposób tymczasowy.
Nie. Tu była 20P7, tak.
Zobaczcie. Kopuła. Został zabezpieczony w sposób prawidłowy, tymczasowy, na okres roku. W tym czasie mają być przygotowane zabezpieczenia docelowe i obiekt ma zostać zabezpieczony. Cały czas mówimy o obiekcie, który został <clears throat> zabezpieczony przed turystami i dewastatorami. No i wyglądał jak wyglądał. Poszukajcie sobie materiału 598, dewastacja bunkra. Niestety wygląda jak wygląda, zasypany, poobkładany. Tędy?
Tak.
No dobrze. W takim razie nie róbcie tego w domu, pamiętajcie. Rzeczy, które robimy, robimy na własną odpowiedzialność i nie zachęcamy was absolutnie do tego, abyście robili. Co więcej, wchodzimy tutaj po to, abyście mogli zobaczyć, jak obiekty wyglądają w środku i nie zrobili sobie przy tym krzywdy. My to robimy na własną odpowiedzialność.
I nie bez przyjemności trzeba dodać.
<clears throat> Jakby ci to powiedzieć, robię to z ogromną przyjemnością. Dobrze, jeszcze tylko wyłączę moją drugą latarkę, bo mi się zaświeciła. O! Jesteśmy od strony wyjścia ewakuacyjnego.
Nie, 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 Tomek. To nie było wyjście ewakuacyjne.
To nie jest wyjście.
Tutaj było stanowisko dla karabinu maszynowego za płytą pancerną.
O! To też ciekawostka.
Bo ten obiekt miał dwie wieże, dwie kopuły 20P7 i płytę pancerną 7P7 i za nią karabin maszynowy.
I bardzo solidne drzwi wejściowe tutaj.
No.
Się ostało jeszcze i był rzeczywiście cegłami zabezpieczony. To co, może po kolei wszystko?
A jak sobie życzysz?
Dobrze. Pierwsze pomieszczenie, pomieszczenie dowódcy, jak rozumiem, z możliwością kontaktu.
Lub bym powiedział, że łączności. Raczej.
No ale...
Tak, ja bym stawiał tutaj na łączność, tamto dowódca.
Albo tak, albo obok. Ale widzisz, jak ja się szybko uczę? A co tu mogło być?
Tak. O Tomek, w takich miejscach to mogło być wiele rzeczy, jakaś szafka, mufa spinająca kable, elementy, chociaż dość solidne zawiesie, ale to też i...
No właśnie. No widać niby, że tutaj kable jakieś na pewno leciały.
Tak, to też się zgadza.
Może to była na przykład jakaś płyta bezpiecznikowa.
Nie będę się sprzeczał.
Pomieszczenie dowódcy. Tak, no bo zobacz, tutaj prawdopodobnie ładne kafelki, znaczy nie kafelki, tylko ładne cegiełki były i wymalowane jakąś farbą.
O, tu...
<clears throat> Przynajmniej na to wygląda.
Ciekawe, bo faktycznie jakoś nie zwróciłem wcześniej uwagi na takie rozwiązanie.
Niuanse. No i klimatyzację miał dowódca tutaj założoną. Tutaj prawdopodobnie były prycze.
To czekaj, to... No i tam miał umywaleczkę.
To idźmy może w prawo.
Fajnie, że ślad pozostał po umywalce. W prawo to opuścimy tą część, a tutaj akurat jest koniec, bo...
Tutaj? A chciałem przy powrocie to zrobić. No jak chcesz.
Okej, as you wish.
No bo jedziemy w prawo i tak robimy wszystko od prawej strony.
Tu osłona, płyta.
Poczekaj, Przemuś, poczekaj, po prawej stronie.
Aha, tak idziesz, tak idziesz, dobra.
Zastosujmy tą zasadę. <clears throat> Pomieszczenie, rozumiem, załogi,
Najprawdopodobniej tak.
w którym mieściły się prycze, tutaj spali ludzie. O, uciekamy stąd. Nie topesz.
Uciekamy.
Żebyśmy nie obudzili gościa. Oprowadzaj po włościach. A to co, też ktoś zaczął malować?
Nie, właściwie to trudno powiedzieć, no wiesz, teraz to już po tylu latach to...
Nie malujcie, drodzy moi, nie odnawiajcie na własną rękę.
Ale to nie, to jest stara sprawa, to jak już to jest stara sprawa.
Kolejne pomieszczenie
Też bym stawiał, że mieszkalne. No, ale zobacz, tutaj też jest takie samo rozwiązanie ku dowódcy.
z ładną
Ciekawe.
A to ciekawe pomieszczenie. Aha, bo to jest ucieczkowe.
Tu ewakuacyjne.
A tak. Właśnie o tym mówię.
<laughs> O, i tu jest widoczny ten taki gruby żwir, o którym zazwyczaj się mówi, a w niewielu miejscach go widać, który nim była wypełniona ta półstudnia tego wyjścia ewakuacyjnego.
On się obsypywał z tego miejsca. Mhm. Ładne pomieszczenie. Też oszczędzali na farbie, bo jeżeli stały tu jakiegoś rodzaju meble, w cudzysłowie meble, nieobmalowane.
Znaczy nie wiemy, kto to i kiedy robił, to też, wiesz, można...
No poczekaj, tak dorobić jakąś ideologię, żeby to tak, wiesz, no.
Nie lubię. Nie lubię.
Żeby niedoświadczeni...
Proszę.
Aha, no dobra.
A nie, nie, to nie jest to miejsce.
Nie, nie, chodzi mi o to, że no, ale wrócimy tędy.
Tak, wrócimy tędy.
Dobrze, jak wrócimy, to w takim razie idziemy.
Raczej wrócimy. Taki jest zamiar.
Opa!
Podsadzić cię, podeprzeć czy coś.
Spokojnie. Wiesz, jak mam coś w ręku, to ciężej jest przełożyć nogę. Dobra. I tu zaraz mi baterii nie starczy. Zostało zaledwie 5%. I jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu, okopconym dosyć mocno. Jest to prawdopodobnie wejście do wieży, czyli pomieszczenie załogi.
O, czekaj. Tak, pogotowia bojowego. Załogi, tak jak mówię.
Tutaj mogli mundury wieszać. <laughs>
Z tymi haczykami to już <laughs> przerabialiśmy. Dowcipniś się znalazł. No ale tak, no być może.
Kapotę.
O, jest zachował się wspornik pod łóżko.
A to?
Raz, pamiętasz już kiedyś mówiłem, jak na takim miejscu tutaj trzy.
Mhm.
Raz, dwa, trzy.
Trzy sztuki. To w tym wypadku tak się zastanawiam, którą chciałbym opcję. Najniżej czy najwyżej?
No jak śpisz, to wszystko jedno.
No tak, jak jesteś zmęczony. No i jesteśmy w kopule, którą oglądaliśmy.
Ja bym powiedział, że na podszybiu.
No dobrze, no.
Jak już wiesz, bunkry, obiekty.
<laughs> Poczekajmy do dołu.
Widać szpile. Tu zobacz, tu za drzewkiem.
Co to są szpile?
No szpile trzymającą kopułę.
No ona jest rozerwana. Aha, ta... Czyli to jest ta śrubka taka, nazwijmy.
Tak, ta śrubka.
O, to jest ciekawostka, zobaczcie, fajnie. Szpili chyba jeszcze nigdzie nie widzieliśmy tej śrubki.
W szesnastce było, jest. Nie wiem, czy tam pokazywaliśmy.
Tak? I też solidne wejście.
Tam jest jeszcze z nakrętką.
Do zobaczenia, za chwilę muszę wymienić baterię. I tu użyję stwierdzenia, wracamy z powrotem. <laughs> Jakby można było wracać w innym kierunku. Bateria wymieniona, czyli lecimy dalej.
Tu.
Kolejne pomieszczenie. Jak sądzę, tutaj albo agregaty, albo woda.
No.
Znaczy tu prawdopodobnie agregaty stały, a woda była tutaj.
A jedno i drugie. Albo jedno i drugie. Tu, tak. A tu studnia.
Tutaj pomieszczenie, a tu studnia. A, czyli agregaty plus urządzenia, które naciągały wodę i rozprowadzały.
Ja to mówię na takie połączenie, to mówię maszynownia. Bo jest i energia elektryczna, i woda, i wszystko.
No jakby nie było. Jakby nie było, maszynownia, podesty po to, żeby wygłuszyć troszeczkę pracę tych maszyn.
Na tym jeszcze to maszyna to nie była przymocowana bezpośrednio do tego elementu betonowego. Tu był taki, ja bym to nazwał wibroizolator, bo to była taka konstrukcja metalowa, która jeszcze na której dopiero z elementami gumowymi, na której ustawiony był ten agregat.
Mhm. Rozumiem. Idziemy. O, tutaj była umywaleczka.
Tak.
Eleganciuśka. Idziemy do kolejnego pomieszczenia po dwóch schodkach. I to jest to przebicie właśnie.
O, uwaga pod nogi.
Ale to pomieszczenie również służyło prawdopodobnie do paliwa, do wody.
Wiesz co, takie pomieszczenia no, różnie są opisywane, bo to nie ma pełnej ściany, pełnego zbiornika.
No właśnie. No nie była to kloaka.
Wiesz co, nie pamiętam, jak to jest opisane. One były jako albo na opał, albo specjalnego przeznaczenia.
Ale tu też zobacz, Przemek, tu też ktoś strzelał z tutaj.
No słuchaj, no jak wiesz, to już nie wiadomo, co to się dalej stało, taki odłamek, tak, czy element pocisku, jak tutaj wpadł, czy on nie uderzył, co trudno teraz, to już możemy sobie też teoretyzować.
Myślisz, to musielibyśmy szukać kąta w tym momencie, chociaż z drugiej strony
No to jest tutaj elementy siatki zbrojeniowej, jakąś rurę przeszedł po drodze.
może się odbił.
Zresztą o, i ta rura tutaj jest.
No i tu jest też rura.
Ale chodzi o to, że ten pocisk przeszedł przez rurę, zobacz.
No zniszczył, jeżeli była zabetonowana. Nie było innego wyjścia.
Tak. Chociaż tu jest jeszcze
A może on się tu skończył? I tutaj jakiś odstrzał.
O, powiedzmy, że no jest, pozostał ślad.
No bo wiesz, przebić coś takiego, to jego siła na pewno została wytracona bardzo mocno.
Czekaj.
Pomieszczenie załogi,
A tutaj nie przebił. A tu zostało.
ale niewiele mu zostało, bo mimo wszystko to się prawdopodobnie deczka tak poruszyło i tu się poobłamywało.
Nie wiem.
Ludzie to mają zabawę.
Bo tu były toalety.
Tutaj myślisz?
A czekaj.
No,
Toalety albo kuchnia. O kurczę. Trzeba sprawdzić będzie.
bo zobacz, rzeczywiście, masz rację.
Umywalka duża. To
Ale zobacz... Nie, niemożliwe.
Też mi się
<laughs> Ale prawdziwe chyba.
nie wiem.
Aż się wierzyć nie chce.
Takie trochę za bardzo chromowane, nie?
No właśnie i jakby znając <clears throat> tendencję, to pewnie zostałoby to odebrane, chociaż z drugiej strony kto by przyniósł z domu i przykręcił.
Co może to jest jednak kuchnia?
Nie.
Sprawdzimy później.
Ale kuchnia, ja też byłbym za tą opcją kuchenną, bo tutaj duża umywalka.
Tak, to dość charakterystyczne jest. Tak na przykład na Shilu jest.
No. Tylko czemu duża umywalka i mała umywalka? Do rąk i do mycia naczyń? No niby teoretycznie wchodzisz do pomieszczenia, myjesz ręce.
No ja nie będę zgadywał. No i właściwie wracamy na drugą stronę znowu.
Trzeba przełożyć jedną nogę, przełożyć drugą nogę i zeskoczyć. Rysunki już późniejsze. Tutaj rozsuwane drzwi, czyli prawdopodobnie jakiś magazynek.
Co to jest?
Choć na magazynek to nie wygląda za bardzo.
Jest to, nie jestem pewien, czy tutaj nie toalety. Toalety.
I przy okazji, to tu mi kazałeś przechodzić.
Toaleta, tak.
Jest dokładnie to.
No bo tak lubisz.
No, lubię, ale jak nie trzeba, to...
Toaleta, umywalnia.
Kurde, dla mnie to jest w ogóle ciekawe, ale zobacz. Przemek, a to nie jest czasem pisuar?
Ja tutaj pisuarów nie spotkałem, raczej ściany płaczu.
No dobrze. Znaczy w sensie, no tak to chciałem nazwać. Bo zobacz, tu jest też umywalka.
Możliwe.
Czyli co, dwa kibelki były?
Raz, dwa, trzy.
Nie, nie, w sensie, że to jako jedno pomieszczenie, a tam jako drugie kibelki?
Ale nie, to tam była, już ustaliliśmy, kuchnia.
No ale też było coś podobnego jak to.
No i to tam do mycia warzyw, tu do mycia rąk.
<laughs> I nie tylko.
Zresztą tutaj też chyba była kolejna jakaś jedna, druga zamontowana coś, armaturka.
No może rzeczywiście to był kibelek.
Tutaj mamy gniazdo karabinu. Tylko czekaj, a z której strony jest? Aha, bo tu dojdziemy do niego, dobrze. Płyta karabinu, nie gniazdo, a ty mnie nie poprawiasz.
Oj, faktycznie, ja tego jakoś nie kojarzę.
I też kolejne studzienne. Zobacz, no to są tam z drugiej strony właśnie te cegły.
Tak, tak.
Zostało to zabezpieczone, zamknięte. No i tutaj jesteśmy z drugiej strony, to jest tam, gdzie wchodziłem. To jest zapadnia, która się podnosiła i zamykała tutaj w tym momencie.
Tam był przycisk zwalniający mechanizm pod tą klapką.
A tu drzwi były rozsuwane.
Tak.
Nie były otwierane, takie podwójne drzwi w takim razie. I kolejne zejście do punktu czerpania wody i zabezpieczenie.
Ja bym nie powiedział, że to czerpanie wody.
A co, myślisz, że tu był <clears throat> zbiornik na kloakę?
Urządzenie asenizacyjne.
No,
Albo w jednym, albo w drugim miejscu.
pięknej nazwy użyłeś. Kolejne bardzo ciekawe pomieszczenie. Jak sądzę, pomieszczenie załogi po części, bo z reguły tak były używane.
Tak.
Wyjście do jednej z kopuł strzelniczych.
Tak, tak. Kolejna wieża bojowa. Teoretycznie chyba tędy nawet można byłoby też wyjść.
Też właśnie tak widzę, że byłoby troszkę łatwiej.
To wyjdziemy sobie tędy.
Ucieczkowy.
Ewakuacyjny.
<laughs> Dobrze.
Żołnierz nie ucieka, żołnierz się ewakuuje.
Tak. I tutaj gruby karabin maszynowy.
Raczej gruba płyta pancerna, a za nią karabin maszynowy.
Gruby karabin maszynowy, czyli większego kalibru, taki, który pozwalał nam, tutaj była płyta przykręcona, pozwalał nam postrzelać trochę.
Tu były takie uchwyty łapy i tu była przesuwne zamknięcie tego otworu.
Tak samo jak tu, bo to jest punkt widokowy.
Punkt widokowy.
<laughs> Nazwijmy to po ludzku.
Szczelina obserwacyjna.
Tak. No właśnie o tym mówię.
Ja ci kiedyś chyba muszę zrobić taką zakładkę z opisem, co się jak nazywa.
Słownicy. <laughs> Tak.
I będziesz chodził z taką kartką.
A zobacz, a tu moglibyśmy się porozumiewać.
Ja bym powiedział, że to wentylacja.
Ewentualnie.
To co?
To wybijamy się na zewnątrz. Dzisiaj materiał nam się bardzo długi zrobił, ale i z tym sobie też poradzimy, bo podobno mimo wszystko, mimo tych naszych amatorskich określeń, Dobra, moich amatorskich określeń i fachowej wiedzy Przemka. Podobno lubicie nas oglądać. Ostatnio nawet gdzieś ktoś stwierdził mój ulubiony duet, co nas bardzo cieszy.
O! Dzięki.
Czyli tak, tu była kopuła sztuk 1, tam była kopuła sztuk 2, tu była płyta i tu wchodziliśmy.
Tak, tu płyta pancerna, tu. Tak. Tu wchodziliśmy, tu wyszliśmy.
Czyli od dupy strony jest tam, tam, a tu jest...
Od strony własnej, od strony przeciwnika.
<laughs> Czyli tutaj mamy tak zwany przodek. Przodek bunkra. Wyłącz latarkę, szkoda.
Ja ostatnio miałem komory, ty na bunkrach masz przodki.
Słuchaj, jak chodzimy na bunkry, to i możemy mieć przodki i możemy mieć temu podobne rzeczy.
I jak mamy przodki, to
Nasi przodkowie.
dobrze.
No, nie pół żartem, pół serio, drodzy moi, traktujmy to wszystko z przymrużeniem oka, bo dla nas najważniejsze jest móc się spotkać, pogadać, pośmiać i spędzić w fajny sposób czas. Jeszcze raz, obiekt numer,
773.
działka forteczna tutaj, której nie będziemy Wam już opisywać, bo robiliśmy to wielokrotnie. To by było dzisiaj na tyle. Pamiętajcie o mediach społecznościowych. Zapraszamy na kolejny, mam nadzieję, ciekawy, wesoły i sympatyczny materiał. Trzymajcie się ciepło.
Hej.